Hej, siemanko, z tej strony Dario Ka, piętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego, na dworze mamy spore ochłodzenie, z pięć sześć stopni, do tego silny, porwisty wiatrek słychać, bo znajdujemy się w namiocie foliowym, no i folia uderza, no niestety o stelaż, ale mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać. Na dzisiejszym filmie chciałbym Wam zaprezentować moją Gunnerę Tinctorię. Gunnera Tinctoria, zakupiona na jednej z aukcji internetowej. Miała być jako manikata, no ale tak sobie zdawałem sprawę, że to nie jest manikata, bo jak wiadomo, zdobyć manikatę to jak trafić szóstkę w totka. Ja kupiłem na początku stycznia, była zimowana w piwnicy i później tak już bliżej marca, jak już było coraz cieplej, to zacząłem ją wynosić na dwór i do tego namiotu foliowego. Wkopałem ją w donicy, do ziemi. No i miała czekać na cieplejsze dni, aby ją wkopać do gruntu. Ale w międzyczasie, jakiś z miesiąc temu, było z minus siedem stopni. No i niestety ja ją nie zabrałem. Co prawda okryłem agrowłókniną, ale to było za mało. I takie właśnie już miała liście wykształcone. No i niestety wszystko szlak trafił. Ona zczarniała dosłownie, już bałem się, że w ogóle całkiem padła. Ale na szczęście żyje. Na te usnięte liście uciąłem, za, zamalowałem w, y, maścią ogrodniczą, żeby się nie zaczepił jakiś, nie czepił jakiś grzyb, choroba grzybowa. No i przez ostatni okres trzech tygodni piękna słoneczna pogoda, w namiocie około trzydziestu stopni. Zarzuciłem obornika granulowanego, codziennie podlewana. No i rośnie, jak widać. To ma jeden liść, drugi. Tam w środku widziałem, są trzy albo dwa pąki. Także też będą takie liście. A dodatkowo wychodzą takie jeszcze małe. No i tak jak widać, no odżyła, rośnie i czeka na cieplejsze dni, wtedy pójdzie do gruntu. Wkopiemy ją do gruntu, już mam miejsce. Także póki co jeszcze zostawiam ją w namiocie, aby sobie jeszcze trochę spokojnie podrosła. Dzięki, to tyle, pozdrawiam.